Z tej trójki, która w ostatecznym rozrachunku była zakwalifikowana do tego, żeby móc być trenerem reprezentacji Polski, no to chyba jest taki logiczny wybór. Poza tym, jeżeli Antoni Piechniczek już wcześniej namaścił Waldemara Fornalika, że to on jest jego faworytem, no to było pewne, że jednak będzie miał bardzo duże szanse, dlatego ja nie byłem zdziwiony tą informacją dzisiaj i raczej myślę, że to jest wybór, który też dużo nam mówi o tym, co się może dziać w następnych miesiącach w PZPN-ie, ponieważ poprzedni selekcjonerzy Beenhakker i Smuda mieli bardzo dużo autonomii. Właściwie to oni o wszystkim sami decydowali, co się tyczyło reprezentacji Polski, typowo sportowych spraw. Natomiast w tej chwili uważam, że jednak większy wpływ może mieć i Rada Trenerów, czy nawet Antoni Piechniczek na to, co się będzie działo w naszej reprezentacji. Chcą mieć większy wpływ na decyzję. Może uważają, że jednak wcześniej można było lepiej poprowadzić albo przygotowania, albo nawet jakąś taktykę na niektóre spotkania i w tej chwili jest trener, którym raczej to będą konsultować. Ja myślę, że nie ma szans na to, żeby grać w reprezentacji tak jak trener Fornalik sobie ustawił drużynę w Ruchu Chorzów, czyli systemem 1-4-4-2 z dwójką napastników, ponieważ no, nie mamy w tej chwili dwóch klasowych atakujących, którzy zagwarantowaliby nam odpowiednią jakość i tak, żeby też zespół grał ofensywnie i stwarzać im sytuację, lub też, żeby oni między sobą szukali rozegrania i wykończenia akcji po jakichś zagraniach dwójkowych. Dlatego raczej myślę, że tutaj to ustawienie 1-4-2-3-1 z jednym wysuniętym napastnikiem będzie dalej preferowane. Natomiast dobór wykonawców i narzucenie im może troszeczkę innych zadań w tym systemie, albo też modyfikacja tego systemu, bo teraz większość reprezentacji gra w obronie inaczej, w ataku inaczej i to jest ważna rzecz, żeby dopasować do umiejętności też piłkarzy i wykorzystać do maksimum. Ja tutaj wierzę też w taki talent też wyszukiwania dobrych zawodników, którzy mogą zagrać w reprezentacji, bo to pokazał trener Fornalik w Ruchu Chorzów, że miał nosa do wyszukiwania, do wypromowania, ale też do pokazania nam dobrych zawodników właśnie i myślę, że tutaj też powinien nas kimś zaskoczyć, że zawodnik, który no, w klubie gra powiedzmy na niezłym poziomie, ale nikt by nie przypuszczał z nas, że on może zagrać w reprezentacji bardzo dobrze, to trener Fornalik takiego nam czy jednego, czy drugiego zawodnika znajdzie, wkomponuje go dobrze i No i będziemy wtedy wszyscy zadowoleni, że mamy też zawodników, zwłaszcza z polskiej ligi, którzy do takiego poziomu reprezentacyjnego dorośli. Twierdziłem podczas Mistrzostw Europy i przed samymi mistrzostwami, przed Euro, kiedy została ogłoszona 23-osobowa kadra na Mistrzostwa Europy, że mi brakuje kilku zawodników, przede wszystkim Arkadiusza Piecha z Ruchu Chorzów i Piotra Celebana ze Śląska Wrocław i uważam, że ci zawodnicy przydaliby się naszej reprezentacji. Może nie do pierwszego składu, natomiast stworzyliby dobrą konkurencję dla tych, którzy na mistrzostwach byli. Tak się nie stało, także ja myślę, że tutaj trener Fornalik ma pole do popisu i oby się nie bał przede wszystkim Piecha powołać, bo był wcześniej trenerem Ruchu Chorzów i tego zawodnika. Ja myślę, że tutaj nie powinno nikogo to dziwić, że akurat takie ruchy będą i powinno jak najszybciej się odciąć takie spekulacje, że nagle ten trener stawia na zawodników, których sam trenował. No to byli zawodnicy, którzy dobrze sobie radzili w polskiej ekstraklasie. Czasami jest ważne, żeby dotrzeć z głowy piłkarza, a może to inny trener zrobić lepiej, więc no, być może też trener Fornalik dotrze do Sobiecha i będziemy widzieć zupełnie innego zawodnika, nie takiego ślamazarnego, który na wolno się ruszał na meczach przed Mistrzostwami Europy. I ja myślę, że trener Waldemar Fornalik w dalszym ciągu będzie powoływał zawodników z polskimi paszportami, którzy grają poza granicami naszego kraju, którzy być może dopiero teraz będą grać na odpowiednim poziomie, bo taki jest trend światowy w tej chwili. Nie powinniśmy rezygnować z zawodników, którzy prezentują bardzo wysoki poziom piłkarski, tylko ze względu dlatego, że jeden rodzic nie jest Polakiem, więc ja myślę, że tutaj takich obaw nie będzie. Dobrem nadrzędnym jest poziom naszej reprezentacji i tutaj powinniśmy robić wszystko, żeby jednak mieć tych najlepszych u siebie.